Witam. Na sprzedaż mam Ford Galaxy. Dane techniczne na stronie, więc skupię się tu na filmiku na ewentualnych jakichś brakach, uszkodzeniach karoserii, a mikro uszkodzeniach raczej niż jakichś poważnych. Samochód na co dzień jest użytkowany na terenie Niemiec, także odbiór też będzie na terenie Niemiec. W cenie uwzględniłem oczywiście na minus wszystkie ceny, jakie tam uszkodzenia, te wszystkie, które można naprawić. Oczywiście obniżyłem cenę do tego momentu. Maska, jakieś drobne odpryski, jakieś wgniecenia. Myślę, że cena jest na tyle dobra, że powinna zainteresować kupca. Oczywiście zaraz pokażę, jaki jest stan auta i zapraszam ewentualnie do kontaktu telefonicznego, bądź to przez Messengera. Dane, które podam na stronie Automoto, przepraszam, Otomoto, są z Polski, ale mieszkam na co dzień na terenie Niemiec, więc tam będzie kontakt i odbiór auta. No więc tak, zaczynamy. Maska. <clears throat> Jak widać, są wypryski rdzy. Maska była zmieniana po uszkodzeniu przez samochód ciężarowy na parkingu w trakcie jazdy do Polski. Uszkodził tir, po prostu tłumaczył się, że nie widział, uszkodził maskę, to wyglądało jak przycięcie siekierą. Uderzył kantem metalowej naczepy. Maska była wymieniona. Jak widać, nie za bardzo pan się popisał, zresztą w Polsce to jest na jej tablicy imiennej jego <laughs> adres. Oczywiście to mało ważne, no ale nie polecam serdecznie pana. Po roku czasu wyszły plamy rdzy. Nie zrobił tego dobrze. Oczywiście to będzie też ujęte w cenie, odjęte, że tak powiem, tak, czyli maska taka z rzędu 1300-1500 zł na stronach polskich tutaj widziałem, można w takim kolorze, takim samym zamówić, maskę wymienić i po problemie będzie ładnie wyglądało. Tu jest drobny odprysk na błotniku przednim, prawdopodobnie po uderzeniu kamyczka jakiegoś. Jedziemy dalej. Zacznijmy od tych wszystkich tutaj jakichś wad na zewnątrz. Tutaj ktoś mi uderzył w Polsce. To jest takie mało widoczne na parkingu. Nie wiem kto uderzył, uciekł. Jest, nie robiłem tego, bo to uważam, że to na tyle drobne, że to nie przeszkadza.
Następnie tutaj, no to jest akurat moja wina troszkę, bo samochód spadł z lewarka, doszło do takiej kontuzji małej. To jest niewidoczne praktycznie z zewnątrz, jak się patrzy od góry. No ale oczywiście no to muszę pokazać Państwu, jeżeli ktoś by był mocno tam się będzie starał, żeby to zrobić, no to też podejrzewam, koszt jakiś nie jest duży w Polsce. Kolejna rzecz. A tu jest taka drobna ryska i to takie coś tutaj. Żona cofała na parkingu, nie zobaczyła słupka. To takie troszkę to tam pan, który to robił, no troszkę to podgrzał, wyprostował na tyle tam, że widać jak widać. No nie wiem, czy to nie jest jakiś tam mocno się nie rzuca w oczy. To tyle, jeżeli chodzi o takie jakieś drobne usterki. Stan techniczny, tak jak mówię, uważam, że jest bardzo dobry. Jeżdżał samochodem tym na co dzień po Niemczech do pracy. <clears throat> Wszystko jest reparowane, naprawiane w Polsce. Na bieżąco widać samochód w jakim stanie w środku jest tutaj tapicerka. Wszystko w miarę dobrze to wygląda. Przód. Tak jak widać. Fotele w dobrym wszystko stanie. Jest przebieg aktualny na stan dzisiaj, na dzień dzisiejszy 239 777. Tutaj plastik odpadł, ale ja tego wyciągnę, bo przy czyszczeniu on był jakiś poluzowany jest w środku, trzeba go wyjąć. Oczywiście to będzie włożone z powrotem. A resztę tak jak widać, stan w środku jest bardzo dobry, czysto, pachnąco. Dzisiaj go wyczyściłem na wyjazd do Niemiec z powrotem. W zestawie są felgi aluminiowe na miejscu, opony zimowe przed wyjazdem założone nowe, letnie przyjeżdżone tylko sezon letni jeden. <clears throat> Na terenie Niemiec się znajdują, oczywiście będą dołączone w momencie zakupu do sprzedaży. I tak jak widać, samochód w jakim stanie, myty. Więcej tu wad nie widzę, przynajmniej nie wiem, <laughs> nie znalazłem niczego więcej. Więc zapraszam, jeżeli ktoś będzie zainteresowany.
O kontakt, ewentualnie dogranie szczegółów odbioru. Oczywiście, jeżeli ktoś przyjedzie po to auto, oferuję pomoc w załatwieniu tych czasowych rejestracji na przejazd. Najlepiej w piątek po południu. No i wtedy będziemy rozmawiać dalej. Cena, no, też od razu to mówię, jest tak zrobiona, że to wszystkie te mankamenty są uwzględnione tak na minus, żeby sobie to porobić i jeszcze jest na tyle dobra, że w tym przedziale cenowym, w którym te samochody stoją, no to jest dobrze. No. <laughs> Myślę, że ktoś się zainteresuje. Pozdrawiam.